No i super, zaczynamy rundę drugą od razu z kopyta. Proszę Państwa, przypominam raz jeszcze, Rafał Romanowski, Michał Suchora, czyli PiS i Koalicja Obywatelska w studiu. Dzisiaj o budżecie chcę porozmawiać. Czekamy, proszę Państwa, na konferencję rzecznika Szłapki o piętnastej trzydzieści. Ma się ta konferencja według zapowiedzi rozpocząć i wtedy o tym projekcie budżetowym na przyszły rok mamy według zapowiedzi pana premiera usłyszeć nieco więcej. Wczoraj pan premier odpowiadać na trudne pytania nie chciał. Na Radzie Gabinetowej prezydent dopytywał bardzo konkretnie o te założenia ustawy. Pytał, czy, no właśnie, ale zresztą pan prezydent, później dziennikarze na konferencji też o to pytali, czy te doniesienia ekspertów o trzystu miliardach dziury budżetowej są prawdziwe. Nie chciał pan premier wczoraj na te pytania odpowiadać, ale no ta sprawa jest komentowana od dłuższego czasu przez różnorakich ekspertów, więc jeżeli pan premier nie dementuje tych informacji, trzeba domniemać, że one się za chwilę nam tutaj oficjalnie potwierdzą. Panie rzeczniku, gdzie zamierzacie szukać w przyszłym roku oszczędności? Bo to, że chcecie podnosić daniny, no to już wiadomo, bo to jest tak, akcyza na alkohol, opłata cukrowa, C I T dla banków, co skończy się oczywiście podwyżkami dla nas, konsumentów, wszystkich tych, którzy z usług bankowych korzystają. To jest początek. Wiemy, że renty i emerytury dla seniorów też podniesione minimalnie, według tych minimalnych poziomów dopuszczalnych ustawowo. Więc tutaj na seniorach też lekko przycinacie, natomiast to jest wciąż za mało. Jeżeli taka będzie dziura budżetowa, to gdzieś te pieniądze trzeba będzie znaleźć. Gdzie będziecie szukać?
Faktycznie, pani redaktor, mamy do czynienia z rekordowym budżetem, z rekordowym poziomem inwestycji, z rekordowo niskim bezrobociem i z rekordowo niski, z rekordowo wys- z rekordowo, z rekordowo wysokim na poziomie, na, w skali Europy wzrostem gospodarczym.
Z czym, przepraszam, bezrobociem rekordowo niskim?
I tak
Panie rzeczniku, bezrobocie rośnie. Ostatnie dane GUS-u sprzed dwóch, dwóch dni mówią zupełnie co innego.
urosło w, za jeden miesiąc, tak. Za jeden miesiąc, za czerwiec zdaje się urosło, tak, tak. Tak, jest na, dalej jest rekordowo niskie w skali Europy i kształtuje się na poziomie mniej więcej pięciu procent. Być może, być może to przedrobocie, bezrobocie znacznie zmaleje, bo wiemy, że jaki, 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 jaki chaos w, może wprowadzić weto prezydenckie do ustawy o pomocy Ukraińców.
Wyższe niż przed rokiem. Być może zmaleje, a być może nie zmaleje.
Mamy, stoimy przed sytuacją, kiedy setki tysięcy pracowników z Ukrainy mogą utracić prawo do pracy w Polsce, co wprowadzi, co wprowadzi bardzo duży chaos na rynku pracy.
Panie rzeczniku, proszę nie zmieniać tematu. Panie rzeczniku, bardzo pana proszę.
A jeśli chodzi o to, w jaki sposób chce, chcielibyśmy, rząd Donalda Tuska chce bilansować bilansować budżet, to rzeczywiście plan jest taki ministra Domańskiego, żeby opodatkować te rekordowe, nieprzyzwoicie wysokie zyski banków, kolegów banksterów pana Mateusza Morawieckiego.
Na czym będziecie oszczędzać? Takie jest pytanie.
Chcielibyśmy, żeby banki i sektor bankowy również dołożył się do wzrostu gospodarczego.
To chyba trochę procesowe. Nie ma pan takiego wrażenia?
Chcielibyśmy również przekonać pana prezydenta Nawrockiego, żeby nie wprowadzał jednak programu Wuda plus. Chcielibyśmy, żeby akcyza na alkohol wzrosła. Ja wiem, że on podpisał deklarację pana Sławomira Mentzena, który przecież jest producentem alkoholu. To nie jest w, ta deklaracja podpisana przez wtedy jeszcze kandydata na prezydenta Nawrockiego, to było coś naprawdę kuriozalnego. Siedział, przy jednym stole siedział producent piwa i odebrał deklarację od przyszłego prezydenta, że nie będzie podnosił akcyzy na alkohol. To było naprawdę kuriozalne wydarzenie w skali całej, w całej, w skali całej kampanii. Tak, chcielibyśmy również podnieść podatek cukrowy, który najbardziej uderzy w zagraniczne korporacje, takie jak choćby Coca-Cola.
Dobrze, i kropka. Dobrze, po kolei, bo wszystko wrzuciliśmy do jednego worka. Chciałabym zdążyć to rozrobić na czynniki pierwsze. Chcę, żeby pan mi jeszcze tylko odpowiedział na pytanie bardzo konkretne. Wczoraj pan premier, siedząc na Radzie Gabinetowej, patrzył prezydentowi prosto w oczy, tak jak dzisiaj pan patrzy w oczy za pośrednictwem naszej kamery widzom i powtarza pan te same kłamstwa, które wczoraj, o których wczoraj mówił premier, te dotyczące bezrobocia.
Mhm.
No dane są miażdżące.
Nie są miażdżące.
Bezrobocie wśród młodych ludzi wzrosło ostatnio o trzydzieści procent. Miesiąc do miesiąca jest wzrost. Rok do roku widzimy wzrost. To są najnowsze dane Głównego Urzędu Statystycznego sprzed dwóch dni.
Mhm.
Dzień po opublikowaniu tych danych premier siada, patrząc prezydentowi w oczy i oszukuje. Pan mhm. dzisiaj powiela te kłamstwa.
Mhm.
Dlaczego?
Jaki, pani redaktor, przypomni mi pani, jaki jest poziom bezrobocia obecnie w Polsce według danych GUS-u?
Ale to ja pana pytam, dlaczego oszukujecie Polaków?
A, czyli nie wie pani. Rozumiem. O ile wzrosło, o ile wzrosło bezrobocie?
Dane GUS-u. Wśród młodych ludzi wzrosło bezrobocie, wśród młodych ludzi o trzydzieści procent.
O ile wzrosło bezrobocie? O ile? Mm. Mhm. I do jakiego poziomu?
Ale to pan powinien mi tutaj udzielać informacji.
A, czyli pani nie wie. Rozumiem, rozumiem.
Ja pana pytam.
No nie wie pani. Te faktycznie...
trzynaście i pół. No proszę bardzo, no mówię o młodych ludziach.
Ile? trzynaście. W skali kraju bezrobocie kształtuje się od dłuższego czasu na poziomie mniej więcej pięć procent. Faktycznie czerwiec przyniósł korektę, zdaje się o trzydzieści tysięcy osób w skali kraju. Natomiast wszelkie prognozy pokazują, że bezrobocie będzie się, będzie na stałym, mniej więcej pięciopunktowym, na razie przez miesiąc.
Ale na razie rośnie, panie rzeczniku. Ono na razie rośnie, a wy mówicie, że spada.
Nie, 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 pani redaktor, pani redaktor, to są, musi pani zrozumieć, że to są długofalowe trendy.
Pytam, dlaczego oszukujecie?
Jeżeli faktycznie w skali pół roku, w skali pół roku, proszę mi nie przerywać, w skali pół roku faktycznie drastycznie będzie rósł poziom bezrobocia, wtedy faktycznie będziemy mogli mówić o tym, że mamy, y, mamy niepokojący trend.
Ale to dlaczego pan premier wczoraj tego nie powiedział? Dlaczego pan premier nie powiedział wczoraj, panie prezydencie, to są długofalowe trendy, gwarantujemy, że bezrobocie będzie spadać.
Teraz mamy do czynienia z sytuacją, w której P K B rośnie, poziom inwestycji rośnie, nieznacznie wzrósł poziom bezrobocia, który, tak jak powiedziałem, może zostać skorygowany przez fatalną decyzję pana premiera o wyrzuceniu z, wyrzuceniu z rynku pracy setek tysięcy pracujących na polskie P K B Ukraińców.
Czyli nic niepokojącego się nie dzieje. To dlaczego premier mówi, że jesteśmy, że jesteśmy na granicy i pilnujemy tej granicy? Dobrze, i pan poseł. I